W dzisiejszym fleszu. Witajcie wakacje! Najlepsi mechanicy z zespołu szkół licealnych i technicznych zapraszamy do mobilnego punktu informacyjnego. osiemnastego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku to data historyczna dla absolwentów gimnazjum powiatowego. To nie tylko odbiór świadectw, wyróżnień, podziękowań czy nagród. To zakończenie pewnego etapu zarówno w życiu naukowym młodych uczniów, ale także moment historyczny w funkcjonowaniu tej szkoły. Bowiem po dziewiętnastu latach istnienia myśl reformy edukacyjnej gimnazja w Polsce przestają funkcjonować, a ich miejsce zastąpi ośmioklasowa szkoła podstawowa.
Za Wami zamyka się ten etap edukacji. Reforma edukacji spowodowała, że jesteście ostatnim rocznikiem gimnazjum. Po dziewiętnastu latach w naszej szkole właśnie ten etap edukacyjny się kończy i przechodzi do historii. Historii Waszego życia, ale również do historii szkoły.
I muszę Państwu powiedzieć, że z jakimś pewnym smutkiem też w związku z tym ten dzisiejszy dzień przeżywam. Ten napis za moimi plecami mówi o pożegnaniu klasy trzeciej gimnazjum powiatowego. Niestety sprowadza się to, ja, dla mnie niestety sprowadza się to również do tego, że można, wykreślając drugą linijkę, przeczytać pożegnanie gimnazjum.
dziewiętnastego czerwca w Zespole Szkół Licealnych i Agrotechnicznych imieniem Leona Janty Połczyńskiego w Tucholi podczas uroczystości zakończenia roku szkolnego dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście obecny był naczelnik Wydziału Edukacji, Zdrowia i Sportu Waldemar Kieszkowski. Podczas zakończenia dyrektor szkoły Ireneusz Wesołowski podziękował uczniom za trud i wkład, jaki włożyli w celu osiągnięcia jak najwyższych wyników w postaci ogromnej liczby wyróżnień, dyplomów, nagród czy świadectw z wysoką średnią. Najważniejsze jest jednak doświadczenie edukacyjne oraz zawodowe, którego można doświadczyć poprzez praktyki, czy to w klasach technicznych, jak też odchodzącego ostatniego rocznika szkoły zawodowej. W Zespole Szkół Ogólnokształcących imieniem Bartłomieja Nowodworskiego podczas uroczystości zakończenia roku szkolnego obecny był wicestarosta tucholski Zenon Poturalski, który życzył uczniom bezpiecznych wakacji.
Pani dyrektor życzyła Wam już wszystkiego na wakacjach, ja się pod tym podpisuję, z czym że szczególnie podkreślam jedną rzecz. Bezpiecznych wakacji.
W Zespole Szkół Licealnych i Technicznych imieniem Ziemi Tucholskiej w uroczystościach zakończenia roku szkolnego udział wziął starosta tucholski Michał Mróz. W swoich słowach podkreślał, jak wielką wagę w kształtowaniu młodego człowieka ma szkoła. Nauczyciele, którzy są kreatorami i przekaźnikami wiedzy, niejednokrotnie swoją pasją do przedmiotu zarażają rzesze młodych uczniów. Starosta dziękował też uczniom za chęć i czas poświęcony na zdobywaniu wiedzy i poszerzania swoich pasji i zainteresowań.
Dwudziestego czwartego maja drużyna uczniów z Z S L I T w Tucholi wywalczyła pierwsze miejsce w corocznym konkursie Najlepszy w zawodzie mechanik pojazdów samochodowych rozgrywanym w Zespole Szkół Zawodowych w Koronowie. W zmaganiach konkursowych udział brały drużyny z Bydgoszczy, Torunia, Nakła, Gronowa, Koronowa i Tucholi. Gratulujemy!
Specjaliści Głównego Punktu Informacyjnego Funduszy Europejskich w Bydgoszczy zapraszają na bezpłatne konsultacje dotyczące między innymi wsparcia w ramach europejskich funduszy. Podczas konsultacji będzie można uzyskać informacje na temat wsparcia, jakie można otrzymać z funduszy europejskich, między innymi na rozpoczęcie działalności gospodarczej lub jej rozwój. Uczestnicy spotkania będą też mogli uzyskać informacje na temat bezpłatnych szkoleń, jak również możliwości dofinansowania projektów realizowanych przez społeczności lokalne.